Cześć dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem e, poświęconym ulubieńcom kosmetycznym stycznia i lutego. W styczniu i lutym nie kręciłam e, osobno takich filmików, dlatego że tych kosmetyków było bardzo mało, ale teraz się uzbierało troszkę ich i postanowiłam Wam pokazać. Głównie będzie to pielęgnacja, ale bez zbędnego gadania zaczynamy. Jak widzicie, tutaj mam koszyczek, jest tych kosmetyków dosyć sporo, więc po kolei. Bardzo polubiłam płyn do higieny intymnej marki Facelle. Ja mam akurat wersję z aloesem. Dużej różnicy między Facelle a Laktacydem Feminą nie widzę. No oprócz ceny, bo Facelle jest po prostu dużo, dużo tańszy. Także przy Facelle zostaję i gorąco Wam polecam, bo jest to świetny płyn. I jeśli chcecie, to mogę go bardzo dokładnie zrecenzować na, na moim blogu. Natomiast krótko Wam mówię, że jest to bardzo fajny produkt i niedrogi. Kolejny kosmetyk to żel do mycia buzi firmy Pharmaceris serii A. Jest to nawilżający fizjologiczny żel. Mam z tej serii jeszcze krem multilipidowy odżywczy i ym, krem pod oczy i jeszcze krem z wysokim filtrem na dzień. Tamte dwa kremy, czyli do twarzy y, multilipidowy, odżywczy i na dzień, używałam wcześniej, bardzo lubiłam. Teraz dokupiłam z tej serii właśnie żel i ym, krem pod oczy. Żel jest świetny, będzie niedługo recenzja, także wyczekujcie. Na razie jest to mój ulubieniec i najlepszy żel, jaki używam do tej pory do twarzy. Kolejny kosmetyk, troszkę będzie kosmetyków marki Eveline. Jest to peeling argan i wanila z ekstraktem z wanilii. Po prostu cudo. On tak obłędnie pachnie. Och, normalnie bym go zjadła. Jest jego recenzja na moim blogu, także w downbarze będzie link. Oj, świecę Wam po oczach. Także w downbarze będzie link do tego peelingu do dłoni, bo to jest peeling do dłoni. Kolejny produkt firmy Eveline jest to Extreme Care, taki krem, balsam S O S do paznokci i do suchych skórek. Bardzo polubiłam, jest naprawdę świetny produkt i jest to nowość w ogóle w szafie Eveline. Także też podlinkuję Wam na dole, bo jest jego recenzja na moim blogu. Kolejny kosmetyk to odżywko bazo utwardzacz marki Orly i jest to Tough Cookie, czyli ten z mm, wyciągiem z drzewa okume. Przeprosiłam się, długo go nie używałam, teraz ratuję moje paznokcie po um, długim okresie malowania obrazów. Także, także Wam serdecznie też polecam. Kolejny kosmetyk to już powiedzmy, że do makijażu. Jest to nawilżająca baza Kanebo. Jak widzicie, zostało mi tutaj niewiele. Jest to Smoothing Water Makeup Base. Jest też jej recenzja na moim blogu, też będzie link. Kocham ją, bo po prostu moją suchą skórę nawilża i jest to takie nawilżenie pierwszego stopnia, przygotowujące pod makijaż.
I kiedy nie mam czasu albo mi się po prostu nie chce użyć kremu silnie nawilżającego, to używam tylko tej bazy i po prostu inne kosmetyki, powiedzmy bardziej wysuszające, czy na przykład minerały, nie robią wtedy krzywdy. Kolejny produkt to nowa tubka mojego ukochanego żelu z Flos Leku z arniką, który stosuję nie tylko na stłuczenia i siniaki na ciele, ale również tutaj pod oczami. I przy dłuższym stosowaniu rzeczywiście te sinice są mniejsze i bardzo dobry jest też tutaj na popękane naczynka. Ja tutaj mam naczy-, naczynek najwięcej popękanych wokół nosa, troszkę na brodzie, także jak stosuję regularnie, to one po prostu się zmniejszają, sinice są też jaśniejsze, mniejsze, także serdecznie Wam polecam, bo koszt jest niewielki, jest też jego recenzja na moim blogu. I ostatni z pielęgnacji kosmetyk, chyba, ale to jeszcze teraz się przekonamy, czy ostatni, jest to ym, moje odkrycie. Co prawda ja używałam wcześniej olejku ale arganowego, który mnie potwornie zapychał i zupełnie nie służył mojej cerze, moim dłoniom owszem, natomiast mojej cerze absolutnie nie. I ym, po używaniu dwufazówki Bielendy z awokado zauważyłam, że moja skóra w ogóle bardzo polubiła awokado i moje rzęsy zaczęły bardzo, bardzo mocno rosnąć, więc kupiłam czysty olejek awokado z pipetą. Jest akurat firmy Delawell, ja go kupiłam w, w drogerii Hebe. To był koszt około chyba trzydziestu złotych, dwudziestu dwóch złotych, jakoś tak. Natomiast y, jestem zakochana, moja skóra się diametralnie poprawiła, a była przesuszona właśnie y, farbami olejnymi, którymi ostatnio malowałam bardzo często. Także moja skóra się znacznie poprawiła, mniej suchych skórek, jest znacznie lepiej. Także serdecznie polecam wypróbować, jeżeli macie właśnie suchą skórę, e, skłonną do zapychania, a nie chcecie super ciężkiego olejku, to ten z awokado, e, myślę, że Wam pomoże. No i teraz już kolorówka. Em, jak wiecie, kocham minerały i zawsze w okresie wiosenno-letnim właśnie rezygnuję z ciężkich podkładów na rzecz pudrów czy właśnie podkładów mineralnych. I tutaj mam, e, podkład mineralny firmy Lily Lolo, akurat w odcieniu Warm Peach. Nie mam go dzisiaj na twarzy, natomiast pokażę Wam, e, tylko jego kolor. Mam nadzieję, że coś tam zobaczycie. Jest to, tutaj jest, tutaj nałożyłam, jest to typowy żółtek. Mm, tak jeszcze pokażę Wam w opakowaniu. Dosyć jasny, natomiast, y, kolor idealnie udało mi się dobrać. I ja mam swojego ukochańca z firmy Clarins, natomiast on jest po prostu w tej chwili, w tej chwili dla mnie trochę za ciemny, więc, y, zdecydowałam się na, y, taki dużo jaśniejszy odcień z Lily Lolo i ten kolor jest idealnie dopasowany do mojej cery. Kolejny kosmetyk z Lily Lolo, czyli róż mineralny. Ten jest w odcieniu Ooh La La i mam go dzisiaj na policzkach, ale nie wiem, jak to tam będzie w kamerze widać. E, mam nadzieję, że coś tam zobaczycie. Jest to kolor bardzo uniwersalny.
Tak wygląda kolorek. Jeszcze postaram się Wam nałożyć trochę, żebyście zobaczyły. Odcień bardzo uniwersalny, pasujący do wielu makijaży. Ja już go używałam w makijażach bardzo kolorowych, bardziej stonowanych. I on ma um, wykończenie satynowe, ale nie jest to taka mocna satyna. Tutaj jest ten kolor, mam nadzieję, że coś widzicie. Tak jak mówię, mam go też dzisiaj na policzkach. Bardzo wydajny, bardzo napigmentowany i przede wszystkim ten odcień jest uniwersalny, będzie pasował do każdego makijażu i do każdego typu urody. No i ostatnia rzecz z Lily Lolo, czyli pędzel, który skradł moje serce, Super Kabuki. Ja go recenzowałam ostatnio, także będzie um, link w downbarze. Ja go pokochałam, chociaż na początku się go bałam, bo zobaczcie, jaki on jest wielki w stosunku do mojej twarzy. Przecież to jest kolos, widzicie? Także <laughs> on jest gigantyczny, ale bardzo szybko się nim maluje, bardzo szybko schnie, jest to pędzel syntetyczny. I jak nigdy nie mogłam się przekonać do kabuki, bo mam tylko y, dwa z Clarinsa i z Diora, takie dodawane po prostu do, y, do pudrów. Także przekonałam się, chociaż przerażał mnie, y, przerażała mnie jego wielkość, ale była zupełnie nieuzasadniona, bo sprawdza się świetnie, świetnie pokrywa wszystko, znaczy pokrywa twarz bez, pokrywa twarz podkładem bez smug, także bardzo fajny i serdecznie Wam go polecam. No i kolejny produkt, jest to niestety już wycofany i go więcej nie będzie. Jest to puder Diora, taki piękny, właściwie to niby jest puder, ja tego używam jako różu, przepiękny, rozświetlający um, produkt. Pokażę Wam szybko kolorek. Taki baby pink. Przepięknie, tutaj jest ten kolor, przepięknie rozświetla cerę, na, od, tak ożywia ją um, i wygląda przede wszystkim bardzo, bardzo naturalnie. Niestety, tak jak mówię, ten kosmetyk był wycof- został wycofany, natomiast jak chcecie o nim poczytać, to znajdziecie też recenzję u mnie na blogu. Kolejny kosmetyk to jest moja miłość, za którą długo, długo chodziłam i jest to róż w przepięknym odcieniu morelowym marki Giorgio Armani. Jest to numerek trzysta dwa Incognito. Jest to jeden z nielicznych kolorów y, takich morelowych, który u mnie y, nie utlenia się w pomarańcz, co jest dla mnie bardzo, bardzo istotne. Tutaj macie ten kolor, przepięknie ożywia policzki, wygląda bardzo dziewczęco, bardzo naturalnie i też pasuje do wielu, wielu makijaży. I kolejny kosmetyk, z którym się przeprosiłam, tym razem jest to rozświetlacz marki Makeup Revolution, czyli Vivid Baked Highlighter w odcieniu Peach Light. Mam go dzisiaj tutaj na szczytach kości policzkowych, tutaj pod łukiem brwiowym, także mam nadzieję, że, że możecie go dostrzec, jego, jego błysk. Przeprosiłam się, w sumie nie wiem, dlaczego go nie używałam przez dłuższy czas, natomiast teraz jakoś na wiosnę mi idealnie pasuje, mam ochotę po niego sięgać właśnie ze względu na tą brzoskwiniową poświatę, jaką daje. I też jest jego recenzja u mnie na blogu.
Kolejny kosmetyk jest to cień marki Kiko. Ten taki piękny z tą falą. Jest to prezent od Patty, którą serdecznie pozdrawiam. I kolor jest po prostu przepiękny. Mam go dzisiaj e, praktycznie na całej powiece. Jest to taki piękny, głęboki fiolet. Jest to numerek dwieście dwadzieścia trzy. Już Wam pokazuję kolorek. Tak wygląda kolor. Jest to piękny, głęboki fiolet, który kiedy rozetrzemy, robi się taką siną e, czernią. Tutaj mamy, tutaj macie ten kolor. Przepiękny, jestem w tym cieniu zakochana. Niedługo też spodziewajcie się jego recenzji. Kolejny, kolejny kosmetyk to też prezent od y, Gosi. Jest to cień Laury Geller w odcieniu Vesuvius Violet. Przepiękny kolor. Coś ostatnio pokochałam w ogóle fiolety i fuksje. Tak wygląda, jest to taka mozaika kolorów, ale kiedy zmieszamy, jest to dosłownie fioletowa czerń z mikro takim um, różowo-srebrnym, właściwie bardziej z samym srebrnym błyskiem. Tak wygląda ten odcień tutaj. Jest ten cień po prostu przepiękny, ja się w nim zakochałam. E, przepięknie wygląda na, na, na powiece. Nic dodać, nic ująć. I jeszcze jest tutaj maleńkie lusterko. E, także cień Laury Geller też skradł moje serce i też fiolet. Kolejne kosmetyki to eyelinery marki Essence, które skradły moje serce. Jest to seria Crystal Eyeliner. Ten pierwszy jest to w numerku zero sześć Rosy Rush. Ten tutaj drugi jest to odcień zero siedem Blue Heaven i właśnie ten błękitny mam tutaj e, nałożony gdzieniegdzie właśnie na powiekach. Także ten taki błękitno, opalizujący, dziwny błysk to jest właśnie ten eyeliner. Możecie się jeszcze przyjrzeć, zobaczcie, jak one pięknie opalizują. Także one też skradły moje serce, bo są po prostu świetne. Tusz Giorgio Armaniego, który na początku mi nie podszedł, dlatego że był trochę za mokry, ale podsechł i teraz jest e, ok. Jest to Black Ecstasy. Już Wam pokażę szczoteczkę. Jest taka szczoteczka klasyczna. E, ten tusz jest dziwny, dlatego że on mm, nie rozczesuje rzęs, a te rzęsy skleja w takie jakby kępki i dosyć dziwnie to wygląda, ale powiem Wam, że ten efekt nawet mi się podoba, natomiast nie jest to efekt teatralny i też recenzja tego tuszu niedługo się pojawi na moim blogu, bardzo wyczerpująco, bo mam sporo do, na jego temat do powiedzenia. Kolejny kosmetyk jest to e, cień w płynie e, firmy Mixiu, jest to z chińskiego sklepu chiński cień w płynie, e, który po prostu skradł moje serce, jest przepiękny. Mam go tutaj też w wewnętrznym kąciku oka nałożony. Po prostu jest świetny jakościowo. Jest jego recenzja też na moim blogu. Zakochałam się w nim. Przepięknie opalizuje, jest sporo dosyć kolorów do wyboru. Są też kolory bardziej takie neutralne na dzień. Natomiast po prostu ten odcień złoto-pomarańczowy skradł moje serce, bo jest szalony i kosmetyk naprawdę bardzo, bardzo dobry jakościowo. Nie zrobił mi krzywdy, też jest jego recenzja na blogu. Kolejny kosmetyk to e, znowu Eveline i jest to korektor z olejkiem arganowym, e, kryjąco rozświetlający. E, super nie kryje moich cieni, bo moich cieni praktycznie nic nie jest w stanie zakryć, natomiast bardzo fajnie nawilża e, i tutaj macie kolor. Bardzo fajnie nawilża, pięknie rozświetla spojrzenie. Niedługo pojawi się jego recenzja na moim blogu, bo też mam sporo do powiedzenia na jego temat. I porównam go z tym moim kultowym Art Scenic, bo jest podobieństwo, natomiast nie są identyczne. I ostatni już kosmetyk marki Eveline, jest to moja nowość, niestety już jak widzicie napisy schodzą i to jest wielki minus tego tuszu. I mam ten tusz w ogóle dzisiaj na rzęsach, bez bazy Maka. Jest to Big Volume Lash Natural Bio Formula, szczoteczka silikonowa, dosyć duża, tak się prezentuje. Ma taką trójkątną główkę i dłuższe i krótsze włoski. Bardzo fajnie się nim rozczesuje. Przede wszystkim formuła jest sucha, ale nic się nie sypie. Bardzo dobrze ta, ta formuła przylega do naszych rzęs, wydłuża je, pogrubia. No tak jak mówię, możecie sobie same ocenić, jak ten efekt się prezentuje na moich rzęsach. Także to był ten tusz, a na koniec zostały same produkty do ust, czyli trzy pomadki, po które sięgałam przez cały styczeń i luty praktycznie non-stop. I są to, zdziwicie się, dwie pomadki firmy Avon i pomadka Giorgio Armaniego Rouge d'Armani, co nie powinno być zaskoczeniem, w numerku pięćset osiem, już wielokrotnie przeze mnie pokazywana i jak widzicie mocno zmolestowana. E, tak wygląda ten kolorek. Też świetny na dzień, pasujący praktycznie do każdego makijażu. Bardzo lubię. Jest recenzja na blogu i te dwie pomadki firmy Avon z serii Zmysłowa Przyjemność. Pokażę Wam najpierw ten bardziej szalony, jest to Spring Lilac, kolor, który po prostu zabija. Widzicie ten odcień? Po prostu szał. Już Wam pokazuję kolor. Tutaj macie ten, ten kolorek. Totalne szaleństwo. Jest makijaż z tą pomadką. Niedługo pojawi się recenzja obu tych pomadek z tej serii, dlatego że jestem zszokowana po prostu wybitną jakością zmysłowej przyjemności. Naprawdę. Po prostu te pomadki są świetne. I drugi odcień jest to odcień Clay Lily chyba. Nie mogę tutaj się rozczytać. Chyba Clay Lily. Taki bardziej brudny, Zgaszony, no właśnie, róż, malina. Tutaj, tutaj macie ten kolor, trochę jakby kolor z kolorem wina też. Bardzo ciekawy odcień, przede wszystkim pomadki pięknie wyglądają na ustach, pięknie błyszczą, nawilżają, nie podkreślają suchych skóry i naprawdę bardzo, bardzo długo trwają na ustach. Nawet przeżyły u mnie posiłek, także tyle ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie, za czytanie mojego bloga i do zobaczenia niedługo w kolejnym filmiku. Mua, buziaczki, pa pa!